Witam serdecznie, nazywam się Hania Orlińska i prowadzę tutaj zajęcia z tańca hula. Taniec hula to jest coś bardzo szczególnego i egzotycznego jeszcze w Polsce. Taniec pochodzi z Hawajów i już od jakiegoś czasu, mniej więcej od ośmiu dziewięciu lat, powstają grupy w Polsce coraz, coraz liczniej. Jest kilka grup w Warszawie, są też grupy, powstają grupy też w Łodzi. No i tutaj jest taka grupa początkująca, którą uczę, bo jestem nauczycielem tańca hula, uczę grupę pań, które są zupełnie początkujące, ale już wystąpią w czerwcu na dość ważnej imprezie. Łodzianki kreują, czy też inaczej ona się nazywa Łódź Miastem Kobiet. Tak więc można tańca się, tego tańca nauczyć się dosyć szybko, ale uzyskanie biegłości zajmuje, zajmuje czas. No może warto wiedzieć, co, co to w ogóle jest taniec hula. Każdy taniec hula prezentuje, przedstawia pewną historię, opowiada jakąś opowieść. I ta opowieść jest opowiadana za pomocą rąk. Natomiast nogi tańczą, tańczy się na ugiętych kolanach i w takim dość mocnym kontakcie z ziemią, co również w połączeniu z tym, że ręce opowiadają, ale dużo jest ruchów takich do, do góry, wzniesionych do góry, to powoduje, że jest, to powoduje, że, że tworzy się takie ważne połączenie między ziemią a niebem, a łączy się to w centrum człowieka, więc chodzi tutaj nie tylko o taniec, ale też o ważną pracę energetyczną. Taniec hula więc jest również pewnym, wpływa na połączenie energetyczne, na dobry przepływ energii w całym ciele. No i oczywiście, co jest ważne i co, myślę, budzi ważne skojarzenia też dla wszystkich, to jest ten kołyszący się ruch bioder, który myślę, że każdemu się dobrze kojarzy, zarówno mężczyznom, jak i kobietom, bo no, jest to związane z, z pewną gracją. Gracja nie jest jakby absolutnie uzależniona od ani wieku, ani naszej wagi, więc zachęcałabym wszystkie panie, niezależnie od tego, czy są młode, czy już dojrzałe, czy też mają, są szczupłe, czy też mają już trochę większe gabaryty, ponieważ właśnie na Hawajach Hawajki tańczą, są dość, dość dużych rozmiarów i właśnie warto zobaczyć, pojechać na Hawaje i zobaczyć, jak one potrafią tańczyć, niezależnie od tego, jakim, jakie, jakie rozmiary mają. No, to oczywiście całość, całość warsztatu, który, który prowadzę, jest też wejściem w, w pełniejszą kulturę hawajską, więc zawsze podaję różne szczegóły, różne informacje o tym, co, co jest dla Hawajczyków ważne. I, no i myślę, że wszystkie panie po kontakcie ze mną chcą jechać na Hawaje, więc to, co jest, to, co nam się kojarzy, myślę, że pierwsze skojarzenie z Hawajami to to, to że jest to raj na ziemi. I tak to jest, że, że wszystko, co, co się z tym wiąże, klimat, który wydaje się, że kocha człowieka, ponieważ dokładnie jest ani za, zanadto upalny, ani też za zbyt chłodny. Jest przepiękne, są przepiękne kolory, mnóstwo kwiatów. No, wydaje się, że tam tamto miejsce szczególnie zostało ukocha-, ukochane przez, przez stwórców, stwórcę i, no i każdy, każdy, kto tam pojedzie, to, to czuje. Ale co jeszcze powoduje, że jest to raj na ziemi? To, że od momentu, kiedy się tam stąpnie na ziemię, witanym jest, człowiek jest witany słowem aloha. I to aloha oznacza zarówno powitanie, jak i pożegnanie, ale jest też, oznacza też miłość. I właśnie to, że wibracja tego słowa jest wszędzie, na każde powitanie, na każde pożegnanie i również na to, na wyrażenie najważniejszego uczucia, jakie ludzi łączy, że tym przepełnia się cały dzień od rana do wieczora, to to jest właśnie to, Dlaczego tamto miejsce jest bardzo, bardzo szczególne i dlaczego warto, warto nie tylko tam pojechać, ale po prostu zainspirować się tą kulturą, zainspirować się też tym tańcem i poczuć trochę tej, tej energii w sobie w życiu codziennym. Wszystkie panie, które uczestniczą w, w tych zajęciach, zawsze kończą z dobrym nastrojem, z uśmiechem i mówią, że są zrelaksowane, więc myślę, że naprawdę to, to może, to może przyciągać i zachęcałabym wszystkie, wszystkie panie, jak również panów, bo są też grupy, w których tańczą już panowie w Warszawie na przykład, więc no, dlatego, dlatego z tego z tych powodów, o których mówiłam, warto to robić, ponieważ w bardzo szybkim czasie można odpuścić stresujące nas emocje.
ʻAuhea wale ʻoe kuʻu aloha, e kuʻu lei lauaʻe, pili i ke kino e. ʻAuhea wale ʻoe kuʻu aloha, e kuʻu lei lauaʻe, pili i ke kino e. I lei Kauaʻi, i ka nani lauaʻe o Makana, i lei hoʻi au i kou aloha nui e ka ipo. I lei Kauaʻi, ka nani lauaʻe o Makana, i lei hoʻi au i kou aloha nui e ka ipo.
Ua kono ʻoe iaʻu me ka ʻalawa iki o kou mau maka, Ai aku wau iā ʻoe me kuʻu leo ea e. Ua kono ʻoe iaʻu me ka ʻalawa iki o kou mau maka, Ai aku wau iā ʻoe me kuʻu leo ea e.
Taniec, który pokazałam, nazywa się Eku Aloha i jest on opowieścią o miłości bogini Pele i księcia Poliahu. Opowieść zaczyna się w momencie, kiedy oni po raz pierwszy się spotykają i zakochują się w sobie. To jest właściwie o tym, o tym, jak poszukuje się miłości i o momencie, kiedy przychodzi to zafascynowanie drugą osobą, kiedy pojawia się to oczarowanie i kiedy jedna drugiej, jedna strona drugiej zaczyna odpowiadać zainteresowaniem i fascynacją. Mówiłam wcześniej o tym, że hula jest w pewnym sensie nie tylko tańcem, ale też pracą z energią. Jest wiele metod pracy z energią, takich jak tai chi, qigong, sztuki walki, wykorzystują również energię, bioenergoterapeuci z nią mają do czynienia. A tu chodzi o to, żeby żeby uruchomić przepływ tej energii. Co, dlaczego ta energia, dlaczego ten przepływ jest ważny? Kultury właśnie takie Zarówno wschodni, Dalekiego Wschodu, jak i, jak i hawajska opierają swoją koncepcję zdrowia na przepływie energii w ciele. I w tej koncepcji uzdrawianie, uzdrowienie jest wynikiem właśnie tego dobrego przepływu energii, że najpierw zachodzą zmiany na poziomie energetycznym, a dopiero one, dopiero potem one jakby mają konsekwencje w, w, w naszym ciele fizycznym. Dlatego no, ta praca z energią jest, konkretnie wpływa na zdrowie.